W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Zupełnie inne nazewnictwo. Laszlo Fazekas, Węgry już na wadze. sześćdziesiąt osiem kilogramów pięćset gram waży Laszlo Fazekas. I prawdopodobnie już niedługo szansa walki o pas mistrza świata. siedemdziesiąt kilogramów siedemset gram, siedemdziesiąt kilogramów siedemset gram. W przypadku walk rankingowych oczywiście ten kilogram tolerancji to będzie walka na dystansie sześciu rund. Laszlo and Damian. Boxing position, please. And face to face, please. Fazekas, Jonak, pierwsza walka jutrzejszego wieczoru, tuż po godzinie dziewiętnastej, kategoria junior średnia. Dziękuję bardzo. Thank you very much.